Jak jeździmy? Jak jeździmy? Pokaż. No, kierujemy, dawaj. To. No. Pokieruj jeszcze. No dawaj. Machasz?
Pa, pa.
Patrz, kierujemy jeszcze tak. Zobacz, mocno teraz. Fajnie? No. Tak? Dobrze, jedziesz?
Adaś, zrób pa, pa. Pa, pa mamie zrób. Pa, pa. Pa, pa. Buźki.
Już, starczy? <laughs> Nie pluj. Tylko kierujemy, jedziemy. Jedziesz? Tak? Jak jedziesz? Pokaż.